Dzisiaj powiem o instalacji na komórce tego programa dema A P I Demos. Wpisujemy d android kropka com, pojawia nam się strona developer android kropka com w przeglądarce od d kropka android kropka com. Następnie możemy tutaj wyświetlić sobie, powiedzmy, A P I Guides. Tak, tutaj mamy lupę, tylko trzeba ją znaleźć. Tą lupą możemy sobie wpisać vendor codes. Do czego nam są potrzebne vendor codes? To jest pewnie ten pierwszy, using hardware devices. O, hardware devices. Jest opisane, jak instalujemy, że musimy mieć plik w, dla U D E V w jego regułach taki plik. I w tym pliku wpisujemy oczywiście odpowiedniego producenta komórki. Ja mam też taki plik w odpowiednim E T C U D E V rules D i ten w pliku mam vendora zero cztery E osiem. zero cztery E osiem to jest, jak zauważycie, o, Samsung. Wy wpisujecie sobie odpowiedniego producenta waszej komórki. To jest to, co trzeba tu zdefiniować. Następnie trzeba podłączyć tą komórkę przez U S B, kabel U S B do komputera i wybrać w niej debugowanie U S B. Debugowanie U S B w nowszych wersjach od cztery zero jest w opcjach programistycznych, w ustawieniach. Klika się ustawienia, taki program od ustawień. Następnie opcje programistyczne i pierwsze od góry jest debugowanie U S B. W starszych wersjach, jak dwa trzy trzy, jest, y, wchodzi się w aplikację i tam pewnie ustawienia programisty i też jest debugowanie U S B. Także debugowanie U S B musi być zaznaczone i wtedy po podłączeniu się pod kabel U S B mamy komendę na komórce widoczną: podłączono moduł debugowania. Także to jest niezbędne, żeby zainstalować. Następnie A D B kill server, włączamy taką opcję i start server. Start server. Po A D B start, kill i start server możemy jeszcze raz uruchomić A P I Demos. Tym razem mamy do wyboru albo Samsunga z cztery zero cztery, albo ten emulator z dwa trzy trzy. No, ja mam akurat komórkę z systemem cztery zero cztery, Więc y, musiałbym mieć skompilowany program też pod systemem cztery zero cztery lub trzy pod piętnasty, numer piętnaście, A P I numer piętnaście. Ale powiedzmy, że nie zauważę tego i powiem OK. Trzeba pilnować wersji A P I i wersji systemu, który jest na komórce. OK. Instaluję. Sprawdzam, czy działa. No działa. Grafika. pięć S. Dobrze, działa. Czyli jest kompatybilny. Co prawda narzeka, że A P I version jest piętnaście i aplikacja nie, nie spełnia wszystkich wymagań, ale jest kompatybilne wstecz, całe szczęście. To moja wersja. Dziękuję, zapraszam na następny odcinek.